Messy people.
Przyszedł sanepid. <laughs> Brudne gary, tak być nie będzie. Wysadzimy ją w powietrze. Ciekawe, czy przeżyło.
Missus Amanda drink a lot. She need a lot of glasses.
A, odporna gosposia. Kurde, źle to zrobiłem. O, tego już nie przeżyję. <laughs>
Citizens report a nine ninety-six in uh,
Te gary muszą zostać zlikwidowane. <laughs> Łe, hopa mi się fajczy, ja pierdolę. Nie, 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 nie. To zamach na sanepid. Fuck, fuck.
Do wody.
<laughs> O cholera, idą tu gliny. <laughs>
Tak jak będzie pompki robiła. O właśnie. Pod nią.
Kochanie, jak robisz pompki, to robię bardzo wysoko. <laughs> Aż kamerę podniosło, ja pieprzę.
Mogło się. Eee, nie. Kurde, nie.
Wasze subskrypcje, wasze oczy, wasze komputery. Spokojnie, nie gryzę, pani. Dokąd pani biegnie? Oj, staruszek nie wyrabia pod górę. Dokąd biegniesz, kochanie? Dokąd? <laughs> Pyk. O Boże. <laughs> Chciałem wykonać skok tygrysi. Dokąd pani biegnie, pani Marzenko? <laughs> Pani Marzenko, niech pani zaczeka, no. That ass. <laughs> Sorry, sorry, sorry.
Tego będzie kolejna. Będzie kolejna scenka.
O Boże, facepalm. Nie, to, to nie. <laughs> To jest face ground.
Pani Marzenko! Pani Marzenko, dokąd pani tak zapierdala? O, jednak się pani zdecydowała. God damn it. Dobra, stary, zapraszam cię na bombowe dziewczynki. What the fuck? Co to było? I believe I can fly. O kurwa. Me. What the fuck, co on zrobił?
Oho.
Serio, nie żyje już? What the fuck? Sorry, nie chciałem. Czapka w pierdolka. Serio? What the fuck? Nie żyje. Najbardziej tragiczna śmierć ever. <laughs> Bo chciałem skoczyć.
Strawberry Avenue.
<laughs> Cholera, mój pociąg, ja pierdolę. Pociąg mi ucieka. Gdzieś ile się osób spóźniło? Ja pierdzielę. <laughs> O, jest czapka z pierdolkiem.
No dawaj.
No komu? Czemu? Nie, kto ma czapkę w pierdolkę?
Oboje mają czapkę pierdolę.
Nie, ten ma czapkę w pierdolkę. Kolego. Kurwo.
You should get some help with that personality of yours.
Masz wpierdol. Ale za co? Bo masz czapkę w pierdolkę. Czapka w pierdolka. <laughs> Nie nosi jej w tym mieście. Jakiś łatki. Patrz, jak se wcina trawę.
Będzie
<laughs> Znaczy, że jesteśmy sadyści jacyś.
Jak się rusza.
Ej. Jaki słodki zajączek, nakarm go ołowiem. <laughs>